No witam cię, widzę, jestem Przemek, to G4Skins. No i cię co, spróbujemy sobie zrobić znowu koskę, tak jest, spróbujemy sobie zrobić motylka od 5 stówek, czy się uda? Oby, zobaczymy, co czas pokaże, ale na początek przypomnę o swoim kodzie promocyjnym, a macie go oczywiście w lewym górnym rogu. Tutaj pokażę, jak to wygląda, jest to kodzik Przemko z trójką w środku, z O na końcu, w tym momencie daję wam 10% do doładowania, skrzynka z złote 60 na start dla nowych użytkowników. No i co, pamiętajcie, że bardzo ważne, musicie mieć 18 lat, ja was oczywiście do depozytów nie zachęcam, bo to jest jakby ryzyko utraty pieniędzy bądź skina, także z tym musicie być pogodzeni, jeżeli chcecie ewentualnie wrzucić coś na stronę. No i co widzowie, w takim razie zacznijmy sobie od <laughs> rozlosowania skina, tak jest. Tu akurat widziałem, że przyjął się ten format, czyli to, że nie rozdaję konkretnego skina, tylko rozdaję od do widełki w cenie właśnie jakiegoś tam powiedzmy od 15 do 20 zł skinka. I tak tutaj właśnie było tym razem, więc tutaj zobaczymy, kto wygra skinka od 15 do 20 zł. Dobra, mamy tutaj tak. 44 komentarze. Raku, ale zabrało tragedia, to prawda, w tym odcinku zabrało niesamowicie, <laughs> pamiętam go do teraz. Byku, jeżeli potwierdzisz mi to w komentarzu poniżej, zgarniesz tego właśnie skina za dwie dyszki. Dobra, w takim razie tutaj usuwamy, tutaj usuwamy. Aha, jeszcze pokażę wam tylko na szybko na początku, jak wygląda sytuacja prezentowa. Prezenty wyglądają tak, cały czas sobie bez zmian, tylko dołączają nowe osoby. Tutaj na rękawiczkach mamy już prawie 190 osób. Na kosce z takich w sumie ciekawszych mamy 111, więc tutaj cały czas rośnie, jeszcze dla nikogo nic nie spadło, ale myślę, że jest kwestia czasu, te rękawiczki myślę, że spadną naprawdę to jest kwestia kilku dni. Dobra, <clears throat> mamy 500 zł, ja sobie jeszcze na szybkości odświeżę tutaj na sam początek. No i mamy to, dobra, aha, może dam wam jeszcze pełny ekran, zobaczyć, jak to wygląda w OBS-ie, wygląda całkiem ok, dobra, mamy. Zacznijmy sobie może od tych swipe'ów, bo ostatnio kręciliśmy na streamie te swipe'y i tutaj te M-ki, teraz jest z tych swipe'ów M-eczka za 300. I tak naprawdę powiem szczerze, że ona naprawdę nie jest nietrafialna, ona leci bardzo często, więc dajmy na 4 i dajmy w underku, bo ja lubię <clears throat> takie tasiemki, lubię puszczać właśnie na 4 osoby na underku, bo jakoś tak jak jest taśma i jest dużo botów, to ja mam taką czutkę, że jakoś mi będzie dawać najmniej. Mam nadzieję, że tak będzie właśnie tym razem. Mamy 10 skrzynek. <clears throat> To powiem szczerze, że <clears throat> gdzieś tam otwieramy to na streamach często. Też gdzieś tam oglądam batelki, które wy robicie. Te swipe'y naprawdę bardzo, bardzo często dodają. Mam nadzieję, że tym razem będzie dokładnie tak samo i że to będzie właśnie profit, ale dla botów, a nie dla mnie. Takie ameczki jakby na przykład dwie spadły, jasne, że jest na to bardzo mała szansa, ale zawsze jest. Ostatnio na streamku spadły chyba 2 albo 3 razy te emki, więc naprawdę fajnie, fajnie. To na razie w ogóle jest bez skina droższego niż 4,56, także no trochę bida.
Okej, kolejny raz, ale no ja mam tego skina, tutaj widzę, że na tym Bot Bandura ma najmniej i chyba tak to się utrzyma, że Bot Bandura tutaj raczej to zgarnie, bo tutaj konkuruje właśnie z botem Banduro i z botem Ginoldem, bo bot Pago odskoczył już bardzo, bardzo mocno. Ale to chyba i tak nic nie zmienia, mam wrażenie, że to i tak nic nie zmienia. Szkoda, szkoda, bo liczyłem, że ta emeczka spadnie, pokażę wam, że to faktycznie gdzieś tam lubi oddać. Ej, dobra, ale tak naprawdę różnica była niewielka, no tutaj był nie najgorszy profit z takiej bitwy. Ale dobra, przejdźmy do jakichś grubasów, przejdźmy do konkretniaczków. Zacznijmy sobie może <clears throat> jakimś kałgarem. Zróbmy to, zróbmy jakiegoś kałgara. Dajmy sobie dwie azurki i jednego Lucky Puncha i tu zróbmy to 1 na 1, tak, 1 na 1 w normalu, zobaczmy, czy to będzie chciało oddać. <clears throat> Johnny Test, kojarzę, nie wiem, czy już z nim <clears throat> nie kręciłem na streamie parę razy, ale zobaczymy, zobaczymy. No tutaj fajnie jakby coś dało, na razie zaczynamy fajnie, bo tu już tak naprawdę duża część bitwy się zwraca. Okej, cały czas jest moje, cały czas jest moje i na razie z profitem. Okej, dobra, nie wiem, dlaczego miałem taki chwilową obawę, że ten mak może być droższy niż ten bizon, bo taki w sumie z dupy jakiś bizon, ale udało się, udało, poleciało, więc dobra, mamy pierwszy profit. Mamy pierwszy profit, więc sprzedajmy z 566 i to, co straciliśmy, już sobie nadrobiliśmy, a nawet jest 6 dyszek więcej. Dobra, zaryzykujmy coś grubszego. To też całkiem niegłupio dawało ostatnio, więc dajmy tego 5 sztuk i zejdźmy sobie niżej. Dajmy sobie może AC 3 razy, dajmy sobie USPK na procencie i dajmy sobie... To jest dobre pytanie to, co? Dajmy sobie UFO 2 razy. Dobra, zróbmy taką na 3 i zróbmy sobie w terminalu. W terminalu sobie zróbmy tak, dobra, ten UFO niech będzie decydujący. Trochę pomieszamy, trochę porotujemy, zobaczymy, czy takie właśnie mieszanie trybów odda, no bo też jakbym robił wszystko w jednym trybie, no to w końcu musiałoby zabrać, nawet gdyby oddało raz czy dwa razy, no w końcu zabrać by musiało, no bo niemożliwością jest wygrać kilku batelek pod rząd w tym samym trybie. <clears throat> Chyba że naprawdę ma się jakieś nieziemskie szczęście, no ale to akurat nie. Uuu, dobra, dobra, tu naprawdę będzie fajnie, tu naprawdę będzie fajnie. Pytanie, co da? <clears throat> No dobra, to jest skrzynka za 6 zł jak coś, a mamy 52 zł skina. Co jest grane? Ty, to nigdy tak nie oddawało. Co teraz? No, o, jeszcze lepiej, dobra, myślałem, że to jest jakieś gówno totalne, a to jest naprawdę dobrze daje, ale wiecie co? Bot Bandura tutaj dropi bardzo, bardzo mało, bo jakoś taką mam dziwną czutkę, że on to zgarnie, nie? Bo jakoś tak z nauczono doświadczeniem, jak dwójka dropi za dobrze, to ten trzeci, który ma mniej, zazwyczaj z tej ostatniej właśnie zgarnia całą pulę, jak robię w terminalu. Ale obym się mylił, oby, to był ten odcinek, gdzie robimy właśnie motylka. Dzisiaj bardzo zachowawczo, bardzo bezpiecznie gramy na razie. Zobaczymy do samego końca, jak to właśnie będzie wyglądać, bo na razie nie jest źle, na razie nie jest źle. Uuu, o kurde, zdało mi gwiazdka na procentówce, to naprawdę będzie jakiś grubas.
Ile? 300, ale to będzie pula, o stary, dobra. <clears throat> No tutaj żałuję, że nie dałem no akurat klasyka. No ale zobaczymy, zobaczymy. Dwa razy UFO, to będą decydujące. No tutaj gówno, tutaj gówno. No ale teraz na lewo CZ dla nich maki i jesteśmy zadowoleni, tak? Dobra, jest nawet lepiej. No niesamowite, co dało. Dobra, widzowie. Mamy... Zróbmy teraz battle za 700 1 na 1. Zróbmy teraz z całego tego profitu batelkę 1 na 1. Bo tu naprawdę może naprawdę oddać. Tu teraz dzięki tej właśnie batli możemy się dosyć mocno zbliżyć do finalnego właśnie, do finalnej koski, którą chcę zrobić. Także tutaj sobie sprzedajmy, sprzedajmy, sprzedaj. Mamy 1100 zł. Okej, okej. Tak jak mówiłem, za 700 montujemy battle 1 na 1. Zacznijmy sobie może od 50. Tu jest coś nowego. Dajmy 3 te nowe. Może będę żałował, a może nie. Dajmy 3 nowe, dajmy sobie 4 razy Tokio. Dajmy sobie Tuszyńskiego 2 razy i mamy jeszcze coś za 120 zł, okej. Mamy coś za 120 zł, więc... Tą nową? Dobra, zróbmy, zaryzykujmy. To może być totalnie głupie, bo te eventowe często zabierają, ale zaryzykujmy, spróbujmy. Może to będzie miało jakiś sens, bo no kurde, kiedy jak nie teraz, nie? No czasami te procentowe, znaczy procentowe, czasami te eventowe naprawdę potrafią fajnie dać. Okej, mamy bota Bandurę. Wcześniej z nim już raz wygraliśmy. Mam nadzieję, że tym razem będzie tak samo. Dałem klasyka, mogłem sobie trochę pozmieniać, ale okej, to jest na razie tylko stuwa. W całej tej puli ta stuwa to może być kropla. Kropla w morzu potrzeb, jak to się mówi. Dobra, mamy ostatnią za 6 dyszek. Czy tutaj coś będzie? Ja no, nie ukrywam, liczę na jakąś gwiazdkę, bo tu jak będzie gwiazdka z tych skrzynek, naprawdę będzie super. Tutaj w ogóle co jest, co może, nie wiem, jakieś mam, dobra, odświeżę sobie, bo jakieś mam ścinki. Jesteśmy, okej, tutaj, czyli tutaj się nic nie zmieniło, dobra. No oj, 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 no mocno mu daje, no tutaj ma grubo, grubo ponad 150 przewagi. No tutaj liczę na jakąś bombę, <clears throat> tylko że tutaj w ogóle profitu nie ma w tej skrzynce, nie? W tej batli w sensie, no okej, gdzieś tam delikatnie go goni, ale to nadal jest battle bez profitu. O kurde, Tuszyński też zabrał. I teraz dwie ostatnie, dwie decydujące, dwie najgrubsze. <clears throat> Dobra, no nie, no tu jest dyntka, no tu jak nie poleci jakaś bomba, no to jest lipa. Aha, no nie, no niesamowite, że jemu teraz kartel taki leci. Ale patrzcie jaka batla, tu jest grubo, grubo ponad x2. No szkoda, kurde, szkoda. Dobra, mamy 400. Rozbijmy sobie to na dwie, rozbijmy sobie to na dwie battle przynajmniej. Kurde, no naprawdę było blisko. Dajcie mi znać w komentarzu proszę, czy chcecie, żebym kontynuował tą serię w tym formacie, czyli od 500 do motylka, czy żebym zmienił od 1000 do motylka, bo kurczę pieczone, ja wiem, że się podjąłem dosyć, dosyć trudnego zadania, bo te 500 do motylka to jest naprawdę dosyć, dosyć mocne wyzwanie.
Aha, czekajcie, bo chciałem montować teraz tańsze. To jest dosyć mocne wyzwanie i nie wiem, czy ogólnie jest sens właśnie prowadzenie tego od 500, czy właśnie lepiej nie dołożyć tych 500 i gdzieś tam zbliżać się bardziej do tego motylka, bo to też może być tak, że wiecie, będę nagrywał 20 odcinków, aż w końcu jakiś nie odda. Więc no kwestia tego właśnie, czy wy wolicie, jak ryzykuję i jakby zaczynam od tego niższego pułapu, dajmy na 3 i dajmy w Point Rushu. Ej, totalnie nie lubię tego trybu, więc może polubimy się po tym odcinku. Więc dajcie proszę znać, czy właśnie chcecie zobaczyć tego Syzyfa od 500, czy chcecie sobie, czy chcecie, żebym delikatnie ułatwił dla siebie i dołożył tą kolejne 500 i właśnie zaczynał od 1000. Zaraz w ogóle po tej battle, jak nie zapomnę, pewnie zapomnę, ale sprawdzę, ile kosztuje w tym momencie najtańszy motylek. Okej, boty na razie mają remis i ja mam 0. Okej, no bot Pewor ma 2, 1, 0. Sfuraska coś. 3, 1, 0. No tu jest lipa, na razie jest lipa, bot Pewor ma ewidentnie za dużo. 3, 2, 0. 4, 2, 0. No to chyba tyle, chyba tyle. No ciężko będzie zrobić 4 pod rząd. Okej, 1, 4, ile tam było? 2? 1, 4, 2 chyba teraz mamy. 1, 4, 3. No i musiałbym wygrać wszystkie, ale no bądźmy realistami. 1, 4, 4. Mogę to tylko i wyłącznie zremisować. Okej, 2, 4, 4. Już zaczyna się robić ciekawie, zaczyna robić ciekawie. Tyle, remis dla wszystkich, no jest po ptakach. Po ptakach. No szkoda, kurde, szkoda, bo tu też naprawdę pewnie to jeszcze wygram. No oczywiście, że takim jednej zabraknie. 4, 5, 5, a finalna pula to naprawdę będzie całkiem przyjemna, bo tutaj będzie... Okej, myślałem, że więcej, to nie jest aż tak źle. Dobra, mamy 194 zł, więc montujmy jakiegoś naprawdę konkretnego rozchodniaczka. O, może nie rozchodniaczka, może nie rozchodniaczka, może coś odda. Dobra, bandura hub bardzo ładnie oddaje, więc dajmy bandurkę do samego spodu i za 18 zróbmy jeszcze, może nową erę dajmy. I dajmy to teraz jeszcze raz na 3, ale teraz w normalu, skoro przed chwilą dało mi tak mało, wierzę, że gdzieś tam się to delikatnie teraz odczarujemy i będzie teraz dawało dla mnie, ale jest bot Szeliga. Tyle, tyle. No ja już wiem, że bot Szeliga to zgarnie. To już co by się nie działo, batla już jest przegrana, także łyczek wody na uspokojenie. Wcale mnie to nie dziwi.
Ach. Wybaczcie, trochę wam posiorbałem, ale mam tak duży kubek, że ciężko mi się z niego pije, żeby nie siorbać. <laughs> No patrzcie, to jest jakieś przecież niesamowite. No my mamy po 20 groszy, ja mam 28, okej, ale bot Szeliga, on sam już battle zwrócił praktycznie. No tak, już nawet jest zeroba w tym momencie. <clears throat> No nie, no i <clears throat> nie wiem, dla mnie to jest niesamowite, że moje konto jest jakieś, ma jakieś przyciągania do bota Szeligi i finalnie bot Szeliga i tak ze mną później wygrywa, nie? <laughs> No czajcie tą sytuację? To jest niesamowite, no niesamowite. Widzowie, robimy petycję, żeby wyjebać tego bota przecież, bo to jest, no to, co on zabiera dla mnie, to jest aż hit jakiś. Znaczy, ja się śmieję jakby, no to... <laughs> Każde boty jakby to nie jest tak, że któryś bot ma większe procent na wygraną, po prostu jakoś tak jest, że bot Szeliga po prostu mi zabiera i tyle, no kwestia niefarta, no ale też na przykład wiem, że inni youtuberzy czy streamerzy też mają właśnie takich botów i to akurat nie jest bot Szeliga, tylko bot Pewor na przykład, albo inne boty, które im też zabierają. No to pod Undera battle jest naprawdę niesamowicie mocna, nie? No patrzę to, z 194 mamy 937 zł, no to jest chory profit, nie? No i co widzowie, ja wam jeszcze raz przypomnę, jak wyglądają prezenty. Prezenty wyglądają tak. Oczywiście, jeżeli spadnie jakiś prezencik, to zaraz będzie dorzucane nowy, także na spokojnie to jest uzupełniane. Jeżeli chcecie wiedzieć na bieżąco, jak wyglądają prezenty, wbijajcie na stream, one są prawie codziennie wieczorem, także zapraszam już teraz. No i co, oczywiście nie zapominamy o osobach, które komentują ten film. Także jeżeli chcecie zgarnąć skina od 15 do 20 zł, subskrypcja, komentarz, łapeczka w górę. Widzimy się następnym razem, widzimy się na streamach. Dziękuję wam za dzisiaj, trzymajcie się, miłego wieczorku bądź dnia. Smacznego, dużo osób pije właśnie na moich filmach, także życzę wam smacznego na sam koniec. Dobra, widzimy się następnym razem, trzymajcie się.